Uh.
Zszedł do jakoś kogoś garażu?
How is it possible? No, cannot be!
Zrzucił kartkę? Nie, to niemożliwe. Dat mam...
You will see.
Co? Zobaczycie, będę...
I will chase you until the end of my days.
Zobaczysz, będę cię ścigać do końca moich dni. Nie uciekniesz.
You won't escape.
Moi drodzy, jeszcze szybko, zanim zaczniemy film, chciałbym was zaprosić na Discorda mojego kolegi Rights and Communicatis. Moi drodzy, tutaj zobaczcie, jaki, jaki rozbudy, rozbudowany, jaki rozbudowany serwer to jest. Normalnie masakra, ekonomia, sklep, memy, liczenie, ostatnia litera. Tutaj, tutaj się naprawdę dużo dzieje na tym Discordzie. Zobaczcie, jaka aktywność. Tutaj możecie sobie porozmawiać. Max dwa, żeby nikt wam nie wciął. Max trzy, widzę, że tutaj trwa rozmowa. Więc możecie sobie porozmawiać. Cleverbot. Nawet jest Cleverbot. Siema, siema i pa. Siema i pa. I on zawsze ci odpisze. Tutaj, jak widzicie, jest rola youtuber, gracz, chłopak dziesięć plus. Co? Przecież ja mam dwanaście lat. Co? Jestem... Jestem on. Jestem on. A ja mam dwanaście. Nie, nie wiem czemu. Pa. No więc możecie sobie pisać z botem, a teraz przejdźmy, aby nie była ta reklama Discorda za długa, do odcinka. Siema, z tej strony Matisz i dzisiaj powracamy sobie do Pana Mięsko. Albo i też do mister Meata. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku chciałbym zrobić sekretne zakończenie. Pewnie większość z was teraz myśli, co to jest za sekretne zakończenie i jak je zrobić. No, tego się dowiedzcie. Oglądajcie film do samego końca. Sekretne zakończenie robimy oczywiście w trybie normalnym. Była reklama, więc musiałem sobie na chwilę przerwać. No i wykupujemy sobie dodatkowe życie, aby nam było dużo prościej i za to musimy obejrzeć reklamę, więc widzimy się już po niej. Okej, moi drodzy, jesteśmy po reklamie, mamy dodatkowe życie. Nic tutaj nie robimy. Pan mister Meat porusza się z normalną prędkością. Cztery zamków w drzwiach, podłoga nie skrzypi, tam w ogóle powinno być zamki. Ale już nie wnikajmy w błędy hiszpańskich twórców. Dobra. Też z drugiej strony nagrywam to po to, by mieć spokój. Niedawno odświeżyłem komputer, więc lagować nie powinno. A teraz chodźmy i zobaczmy i zróbmy sekretne, które jest nam nie zwykle znane. No i znowu będzie lagować.
Jezus Maria. Jak nagrywam, to zawsze laguję. Okej, pan mięso już tam poszedł. dwudziesty trzeci dziesiąty tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. Wczoraj mama i siostra poszły na spacer. Nie wiem czemu nie chciały, żebym poszła z nimi. Przecież był taki ładny dzień. Ale mama dużo płakała. Ma uczulenie na pyłki. Wygląda na to, że w tym roku jest sporo kwiatków na okolicznych polach. Teraz już na pewno nie płacze, bo wyjechała gdzieś daleko. Tak mówi mój tata. Mam nadzieję, że niedługo wróci. A ja mam nadzieję, że nie, pan mięso nas szybko nie znajdzie. Gruba świnia jest chyba na górze. My dokończmy notes. Wyjechała gdzieś daleko, tak mówi mój tata. Mam nadzieję, że niedługo wróci. Może jak zerwę wszystkie kwiatki z ogrodu, to wróci szybciej. O kurde, no i teraz zlaguję. Znając życie, znając mój laptop. On nie wytrzyma tego obciążenia. Bo jak pan mięso nie będzie go. No i się udało, schowaliśmy się.
I got you.
On teraz wyjdzie na górę. Pewnie później będzie teraz siedział na niej, znając życie. Znając pana mięso, pół godziny. Nie wiem, co ja mam z tym, znając życie. Ale no, lepiej idź już, panie mięso. Okej, dobrze, moi drodzy, on w końcu zeszedł na dół i wyszliśmy bezpiecznie. Tutaj jest kolejny fragment pozytywki. A tutaj? Nie. Dobra, mamy.
I think I heard a noise around here.
Czyli był blisko. Był blisko.
Where are you?
Jak nigdy. To jest pan mięso. Czyha. Ciebie. Bardzo blisko. Mamy tu dwie bardzo ważne rzeczy. Musimy odczekać, bo jak mięso się zdecyduje na zawrócenie, to to nie będzie wcale fajne.
Where are you, little mouse?
Więc lepiej chodźmy tutaj. Puść, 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 puść.
Hmm? What was that?
Dobrze. Jest. Szczerze mówiąc, to nie idzie nam wcale aż tak najgorzej. Mamy wszystkie fragmenty pozytywki. Tak Pan Bóg chciał. Chwalę głupoty na tym filmie. Przepraszam, ale jest już trochę późna godzina.
I got you.
Zamknijmy sobie te drzwi, aby wiedzieć, kiedy będzie otwierał. Pyk. Przeczytajmy sobie kolejny liścik. trzynastego pierwszego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. W ogrodzie nie ma kwiatów. Wyrzuciłam też wszystkie z domu, to już czytaliśmy. Wszystkie kwiaty na pobliskim polu zostały zdeptane i połamane. Wciąż jestem sama, całkiem sama, bo tata wciąż siedzi zapracowany. Wiedziałem, że on tu wejdzie za niebieskimi drzwiami stodoły. Teraz kręci się tu więcej ludzi niż zwykle. Czasem słyszę odgłosy wydawane przez świnie. Niektórzy pracownicy są mili, ale nikt nie chce ze mną rozmawiać. Tylko jedna osoba się ze mną wita. Gdy przychodzi... Wiem, że to już zniknęło, ale z pamięci mówi Rebeka ze siapką. Ja nie wiem, czy to jest córka pana Mięso, czy kto to jest, bo nigdy nie zwracałem uwagi na szczegóły. Myślę, że to jakaś przypadkowa dziewczynka zawsze i on ją zamienił. No ale teraz się dowiemy, jaka jest prawda, czy to była córka, czy to jest dziewczynka, która przypadkowa, czy może wiem, gdzie mniej więcej widziałem ten tu was być. Okej. Idźmy do garażu.
Where are you, little mouse?
O młotek. Rzućmy go sobie tu. Raz, dwa, trzy. Nie zawrócił. To bardzo dobrze. Zrzućmy sobie tutaj młotek i jak najszybciej musimy się cofnąć.
Łączono pozytywkę. Czekamy na pana mięso. Wziął ją? <laughs> Już mu przez poślady przenika. Co za pan mięso? Co za pośladator. Możemy chyba już bezpiecznie wyjść i się rozejrzeć po tym domu. Czy tutaj nigdzie nie ma jakichś kolejnych liścików? dwudziesty dwunasty tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. Drogi pamiętniczko, trochę o tobie zapomniałem w ostatnich tygodniach. Jakoś nie chce mi się pisać. Mama jeszcze nie wróciła do domu, dawno nie byłam w szkole, bo tata, bo auto się zepsuło, a tata nie ma czasu. A tata nie ma czasu go naprawić. Całymi dniami pracuje w piwnicy, ale wydaje się, że powiesił lampki choinkowe. Jezus. W laboratorium wczoraj ze studni świeci bardzo jasne czerwone światło. Może... Hmm. Świeci bardzo światło. Może robi tam jakieś przyjęcie, niespodziankę, na którą wszyscy się zjawią. Chciałabym, żebyśmy byli razem w domu. Teraz mam problem, bo też chciałem to przeczytać. Że od razu. Cześć. Pan mięso nas ponownie zauważył. Ale to już jest mniej istotne. Już teraz możemy go wykiwać. Mamy dostęp do garażu. No, więc
I think I heard a noise around here.
oby tutaj nie schodzić. Że nie.
I got you.
Dobra, czyli tam jest. Widziałem go. Kawałek.
<laughs>
Jeden, dwa, trzy. Co się teraz stało? Co? Wywaliło mnie. Moi drodzy, jako tego, że z, z tej, jako tego, że nie umiałem nic, jako tego, że nie umiałem tutaj nic zrobić, nie umiałem, no nie umiałem po prostu nic zrobić, bo na normalnym klucz się nie, mi nie zrespił. Postanowiłem sobie, że przełączę tryb na Goat Mode.
I po prostu tak sobie przejdziemy tą gierkę. To jest tylko świnie. Uuu, aż dwa w jednej szafce. Masakra, zobaczcie jeszcze. Te drzwi się nie wczytały, że są otwarte. No i niestety nie możemy ich zamknąć.
I think I heard a noise around here.
No, więc postanowiłem sobie, że dokończymy wyzwanie w trybie Ghost Mode'a. No i tak zrobimy, bo nie damy mu dojść z tym pozytywem. Nie damy. <laughs> Jesteśmy podli dla pana mięsa. Tutaj teraz. Teraz tu. Pyk. Okej. Później jeszcze go uśpimy z tą pozytywką. A będzie frajeczka. Frajda, beka. Mm. Nie wiem. Tak, jestem tutaj, bo ona mówi teraz you are here. Czyli ty jesteś tutaj. Are you here to tutaj było. A no twórcy nie umieją gramatyki angielskiej. Dobra, nieważne. Straciliśmy sobie środek przeczyszczający. Drzwi się ciągle je wczytują. To wiadro muszę dostarczyć. Tutaj. Mm. Tutaj. O nie. Zszedł. Sobie. Jeszcze nie. A, dość. W ostatniej chwili. No i panu mięso się niestety udało. Jeżeli przesłuchać coś w tle, to przepraszam. Ale mam filtr na mikrofonie. Ja raczej mu ufam. Czy wyciszę dźwięki. Wszystkie niepotrzebne. Naprawdę jestem taki słaby w panu mięso, że ja to muszę robić w trybie ducha.
I got you.
Gdyby mnie nie wywaliło, to już bym był na tym samym poziomie, a nawet na wyższym trybie normal. Miałem wykupione dodatkowe życie. I co?
Ja to już nagrywam ponad pół godziny. Przepraszam was, ale... Co to jest? Drewnia... Nie, nie mam pojęcia, do czego może być nam to serce. Ale ja tutaj przyszedłem po coś innego. Czekaj, bo, bo ja miałem teraz taką chwilę lunatykowania. Znajdźmy rękawicę. Tu jest rękawica! Okej. Dobrze. Bo ja nie wiedziałem, bo ja żeś nie wiedział. Bo jam żeś nie widział. Nie wiedział i nie słyszał, że tutaj takie cuda, magie się dzieją. Nie no, w sumie już bym chyba te wiadro właśnie napełniał w trybie normalnym. Jeszcze trzeba zniszczyć kamerę, więc zanim jeszcze wypuścimy Rebekę, to już wszystko nie wpuścimy.
Where are you, little mouse?
Dalej. No bo ja... Co się teraz stało? Widzieliście? Nie zapikała kamera. Zupełnie jak pan słyszał. Czy nie, to jestem zdziwiony. Ale lecimy po młotek i po te kubki. Młotek po to, by zniszczyć kamerę, a kubki by je tam. Myślałem, że to kubka. Ale byłbym uratowany. Szczęście najbliższa kupa jest tu. Dobrze. Kamera zniszczona. Jeszcze zaraz się upewnię, czy, czy Rebeka ma to, co trzeba. Nie, nie no, ja na, naprawdę was przepraszam. Ja bym to przeszedł. No normal.
Don't make a noise, or my father will show up.
Krążek linowy. I lina da się podnieść. Co? Co, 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 co? Nie, nie. Prze... Się bałem, że popsułem. Ale bardziej opłaca się jednak tutaj zrzucać. Jak najdalej. jeden, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy, trzy, jeden, trzy, dwa, trzy, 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 cztery, trzy, pięć, trzy, sześć, trzy, siedem, trzy, osiem, dziewięć, cztery, cztery, jeden, cztery, dwa, cztery, trzy, cztery, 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 pięć, cztery, sześć.
Don't make a noise, or my father will show up.
sześć, cztery, siedem, osiem, cztery, dziewięć, pięć, siedem, pięć, dwa, pięć, trzy, pięć, cztery, pięć, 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 sześć, pięć, siedem, pięć, osiem, pięć, dziewięć, siedem, siedem, jeden, siedem, dwa, siedem, trzy, siedem, cztery, siedem, pięć, siedem, sześć, siedem, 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 osiem, siedem, dziewięć, osiem, osiem, jeden, osiem, dwa, osiem, trzy, osiem, cztery, osiem, pięć, sześć, osiem, siedem, osiem, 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 dziewięć, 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 siedem, dziewięć, dwa, dziewięć, trzy, dziewięć, cztery, dziewięć, pięć, dziewięć, sześć, dziewięć, siedem, dziewięć, osiem, dziewięć, dziewięć, sto, sto jeden, sto dwa, sto trzy, sto cztery, sto pięć, sto sześć, sto siedem, sto osiem, sto dziewięć, sto jedenaście, sto dwanaście, sto trzynaście, sto czternaście, sto piętnaście, sto szesnaście, sto siedemnaście, sto osiemnaście, sto dziewiętnaście.
I want one!
Właściwie nasz kolega się obudził i strzelamy w niego ponownie. Troszeczkę za szybko liczyłem, ale zaraz zobaczycie, że niewiele się pomyliłem. Dobrze, mamy. Poleciało. Poleciało. Już pięć sekund. Już dziesięć sekund poleciało. A mamy jedynie tylko dwie minuty.
Hey, I'm close here. Come see me at the front door of the farm.
Okej. Wiem, jak ty jesz te jabłka. Ale dziwnie strasznie jesz. Poleciało już dwadzieścia sekund. A my dopiero co dostarczamy Rebekę naukowcowi.
Oh, tasty apples. I, I want one.
Mister Meat is a beast. When I saw what he did to Rebecca, I ran out of fear.
Dobra, idź.
Now, with your help, I can help her. Bring me the girl.
Dobra.
Well, the little pig. Bring me the girl. Well, the little pig.
Jeszcze jeden liścik nam został.
Bring me the girl.
Pamiętajcie.
Well, the little pig.
Pamiętajcie, jeszcze jeden liścik.
Bring me the girl. Well, the little pig.
Chcesz uciekać?
I want one!
No nie ma.
Bring me the girl. Well, the little pig.
Dostarcz mi dziewczynkę.
Oh, tasty apples.
Czyli tę świnkę.
I, I want one.
Rebekę jabłko. Jest dobrze. Jest dobrze. Jeszcze piętnaście sekund.
Zobaczymy, jak wstanie. Za dziewięć teraz. Aha, czyli se wstanie. Mam. Za dwadzieścia sekund. Ostatni liścik. osiemnasty zero drugi tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. osiemnasty zero drugi tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. Ten miły naukowiec powiedział mi dziś co nowe, coś naprawdę okropnego. Mówi, że tata źle mnie traktuje, powiedział, że muszę być odważna i zmusić go, żeby powiedział mi prawdę. Nie mam pojęcia, o co mu chodzi. Czy mój tata kłamie? Nie kocha mnie. Pójdę jutro do stodoły i wcisnę się do laboratorium syna. Chcę wiedzieć, co się tam dzieje. Czy moja mama tam będzie?
Yes.
Dobrze, moi drodzy.
Yes.
Sekretny ending. Sekretny ending.
Yes. That's it.
Tak, tak, to właśnie to.
That's it.
Trochę tego, trochę owego.
This, another bit of that. Oh, very well. Come here, little pig. Drink this.
Nie, powiedzmy o
It will help you. Drink it. Drink it all.
Drinking good. Pij dużo.
Yes.
Nie wiem, chyba pij dużo, nie wiem, co to Co?
Ha ha ha. Yes.
Co się dzieje? Znów się przemieniam?
Yes, it works. It works.
Działa, ha, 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 ha.
I am a normal girl again.
Znów jestem normalną dziewczyną.
Ah!
I powiedzcie mi, że nie przeczytałem wszystkich liścików. To się wkurzę. I odjeżdżam. Dobra, patrzcie. Nie ma, nie ma siły beknąć. Teraz szedł do...
How is it possible?
Jak to możliwe? Jak to możliwe? Szedł do jakoś, kogoś garażu?
How is it possible? No, cannot be!
Zrzucił kartkę? Nie, to niemożliwe. Dat, mam.
You will see.
Co? Zobaczycie, będę...
I will chase you until the end of my days.
Zobaczysz, będę cię ścigać do końca moich dni. Nie uciekniesz.
You won't escape.
Oh my god. Dobra robota. Z twoją pomocą udało się wynaleźć lekarstwo i teraz Rebeka może być, żyć w godności. Twórcy: Keplerians, Calypso Games, Psychopat Kreator, muzyka Ubisoft, głosy Mike Podlox, mister Meat, Joe Thomas, naukowiec, Ila Sagen, Rebeka. Tłumaczenie Altagram. No, ciekawe. Szczególne podziękowania jeszcze są Toksy, mister Pkamer, Pedro Game P L dwa tysiące pięć, Maxa, Leon, Troll Enchanter, Maciejek, Karla Z, Yellow Brilliant, Test Extra trzy Mer. Teraz Rebeka będzie mogła wyruszyć na poszukiwanie swojej mamy. Z dala od nieczynności Meata. Prawdziwy mister Meat będzie cię ścigać za porwanie jego córki, ale ona będzie ci na zawsze wdzięczna. A więc to była jego córka, a nie przypadkowa dziewczynka. Wbijaj się na Discorda. Chyba do mojego Discorda to też będzie link w opisie. Stworzę go. Postaram się w jak najszybszym czasie. Widzimy się kolejnym razem. Pa.